Marta Ringart-Orłowska, redaktor naczelna Kuriera Gmin. Poprowadzę dziś dla Państwa debatę na wójta gminy Wińsko. Do udziału zaprosiliśmy dwóch kandydatów, którzy w pierwszej turze osiągnęli najlepszy wynik i zmierzą się ze sobą w walce o fotel wójta. Kandydaci 2 dni temu otrzymali od redakcji Kuriera Gmin zaproszenia. Zgodnie z nią kandydat otrzyma 5 zagadnień i ma czas od 2 do 5 minut na odpowiedź. Dalej zadam 2 pytania od czytelników i po jednym pytaniu kandydaci zadadzą sobie nawzajem. Na debatę przybyła tylko do nas pani Jolanta Krysowata.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Pan Dariusz Olejniczak wycofał się z naszej debaty, przysyłając nam informację SMS-em. Zatem rozmawiamy dziś z panią Jolantą Krysowatą, która zgodnie z regulaminem będzie mogła zadać publicznie pytanie również swojemu konkurentowi. Dzień dobry. Pierwsze zagadnienie. Służba zdrowia.
W całej Polsce nie jest ze służbą zdrowia wesoło. Dziwne by było, gdyby w tak biednej gminie jak Wińsko było dobrze, ale w gminie Wińsko jest gorzej. I w powiecie wołowskim jest gorzej niż w reszcie kraju, a już na pewno na Dolnym Śląsku. Mamy trochę zmarnowanego czasu i trochę zmarnowanych pieniędzy w PCM-ie, w spółce medycznej, z której zobowiązałam się wyborcom wycofać, choć nasz udział jest w niej symboliczny, taki jednocyfrowy, jednak każde ryzyko, że stracimy te pieniądze albo będziemy obciążeni choćby jednoprocentowym długiem, to jest coś, na co mieszkańców gminy Wińsko nie stać. Ja życzę PCM-owi jak najlepiej, żeby władze powiatowe, które obejmą zarządzanie, główne zarządzanie, a także władze oby się zmieniły Brzegu Dolnego. Sobie weszłam, tam wiatr hulał, pozaglądałam do gabinetów, nawet go nikt nie pilnował. To znaczy, że tam się naprawdę nic nie dzieje. Wyborcy, mieszkańcy, obywatele nie kłamią. Mają przy tym wszystkim ogromny problem z dostępem do lekarzy, do specjalistów w Wołowie, ponieważ jeśli się nie jedzie samochodem, to się nie jedzie. To nie jest tak, że dzisiaj mamy taki kapitalizm, że każdy ma dwa samochody i sobie jeździ. Są ludzie starsi, są ludzie, którzy nie jeżdżą samochodami, są ludzie naprawdę chorzy, którzy nie jadą. I w każdej innej sprawie nie chodzi o pojechanie na tak zwane święto Dyszla na targ do Wińska, ale pojechanie do lekarza jest problemem, bo transport publiczny nie funkcjonuje, praktycznie go nie ma. Nie mają połączenia mieszkańcy wsi okolicznych, na przykład z Krzelowem, ze swoją przychodnią. Z Krzelowem. Wolą się zapisać do Ścinawy, tam lepiej jest im dojechać. My na tym oczywiście jako gmina tracimy. No ci z Głębowic to ani do Wołowa, ani do Ścinawy, ani do Wińska. W ogóle to jest katastrofa, więc opieka zdrowotna Łączy się z zobowiązaniem związanym z transportem publicznym. Jedno i drugie jest w znacznym stopniu odpowiedzialnością gminy. Gmina, która powinna być, samorząd powinien być usługowy w stosunku do swojej społeczności.
Mhm. Drugie pytanie. Cena wody i ścieków. Jak wyżej, czyli wysokie czy niskie?
No powiem sarkastycznie, cena ścieków nie jest niestety w Wińsku większym problemem, ponieważ ścieków mamy bardzo niewiele. Ponieważ oczyszczalnia ścieków ogarnia Wińsko i to niecałe i jakiś tam przysiłek jeszcze. W związku z tym porównując, oczywiście dla mieszkańców jest za drogo, porównując z cenami choćby w gminach ościennych różnie to bywa, ale na tle Polski nie jest tak tragicznie. Jest większy problem. Problem polega na tym, że my po prostu tej kanalizacji nie mamy, a mamy wspaniałą oczyszczalnię ścieków pracującą na około 30% swojej mocy, swoich możliwości. Szczęśliwie znajduje się ona na obrzeżach, w bezpośrednim sąsiedztwie pięknej, potężnej jak na nasze warunki działki, bo blisko 20-hektarowej, przeznaczonej pod działalność gospodarczą, pod posadowienie firm, fabryk, które mogą zatrudniać 200-300 osób, które rozwiązałyby ten pierwszy rzut problemu dotyczący bezrobocia. I ta oczyszczalnia głównie jest atutem dla tych firm, które tam się posadowią i będą miejsca pracy, będą nowi podatnicy, będą nowe pieniądze, wtedy będziemy mogli mówić o reszcie. Na szczęście dla Wińska dyrektywa unijna mówi o tym, że od przyszłego roku, 2015, Polska będzie dla każdego obywatela niepołączonego rurą z oczyszczalnią płacić kary. Ale dotyczy to miejscowości powyżej 2000 mieszkańców, więc Wińsko ma 1700, może ciut mniej, bo emigracja jest duża. Krzelów, Głębowice to są okolice 800 mieszkańców. W związku z tym nas te kary, dopóki dyrektywa unijna się nie zmieni, nie dotyczą. Musimy tylko uszczelnić system szamb i koniecznie, bo szamba nie są rozwiązaniem, zwłaszcza dla nowych mieszkańców. Jeżeli nam się mieszczuchy osiedlają na tej ścianie bliżej Odry, to oni nie chcą patrzeć, co im się tam dzieje w tym sedesie i czekać potem na beczkowóz. Oni chcą mieć święty spokój. Dlatego system oczyszczalni przydomowych czy przywioskowych, ekologicznych, na taki pomysł wpadła gmina Jemielno i znakomicie sobie z nim poradziła. Taki system większych dla takich większych miejscowości jak Krzelów czy Głębowice. Pompowanie w tak nierównym terenie, długimi rurami, z tymi przepompowniami po drodze, powoduje, że mielibyśmy najdroższe coś tam w Europie, tak? Trzeba bardzo ostrożnie z wydawaniem publicznych pieniędzy, a jeszcze ostrożniej z zaciąganiem długów. Na szczęście kar nie będzie. Stawiamy na ekologię i na uszczelnienie systemu szamb.
Trzecie zagadnienie. Podatki. Wysokie czy niskie? Na co są przekazywane w gminie?
No, na obowiązki i zadania własne gminy są przekazywane i to chwała, bo na to muszą być. Znaczna część podatków w mojej ocenie jest to ocena subiektywna na podstawie danych z dokumentów, do których mam dostęp jako dziennikarz i jako człowiek, nie jako wójt, bo nim nie jestem. Na podstawie tego, co można znaleźć w internecie, to znaczna ich część jest marnowana, wydawana na rzeczy, na które można pozyskać środki zewnętrzne. Takie przekupstwa wyborcze różne się odbywają, takie rzucanie pieniędzmi się autami owam, czasami premie dla pracownika urzędu za przestrzeganie przepisów BHP 1000 zł. Ja sobie wyobrażam mandat za nieprzestrzeganie, a nie na wypłatę premii za przestrzeganie takich przepisów. Ale to zostawmy. Inny jest... A dlaczego jeszcze są wysokie? Są wysokie, ponieważ gdyby nie stawki ministra ogłaszane co roku, to byłyby pewnie jeszcze wyższe. Wińsko ma maksymalne stawki od nieruchomości, mieszkalnych, pod działalność gospodarczą, garaże, grunty, pod działalność. Ze wszystkim, wszędzie jest górka. Jeżeli jest końcówka 0,7 groszy, to u nas też będzie 0,7 groszy. Minister daje stawkę, żeby samorząd nie przesadził i gmina Wińsko od kadencji trzyma się tych najwyższych. Szczególnie obrywają byli rolnicy, czyli emeryci rolnicy, którzy nie mają następców, którzy zostali z małą działką i dużą stodołą. I cena, wysokość podatku ich zabija. To maksymalną stawkę podatku ustala minister, a minimalna nie istnieje. I tak naprawdę gmina mogłaby postępować inaczej. Problem w czym innym? W braku nowych podatników. Mamy bardzo duży dług, potrzeby jak każda, nawet większe, bo gmina duża, transport drogi. I żeby zasypać te dołki jakkolwiek, podnosi się podatki. Zamiast pomnażać podatników, czyli ściągać inwestorów, którzy zapłacą 2% od swojej budowli, którzy zatrudnią ludzi. Ci ludzie zarobią pieniądze, kupią dziecku rower, tak? I nagle się pojawi sklep rowerowy w Wińsku, a nie tylko dwa monopole i jeden markecik i kilka ledwo dychających małych sklepów rodzinnych. Problemem Wińska, jeśli chodzi o podatki, jest to, że nie ma nowych podatników.
Kolejne zagadnienie. Firmy, pracodawcy, wykonawcy inwestycji, współpraca z nimi.
Firmy rodzime no to przędą, są obłożone podatkami tak, że już na festyn nie chcą dać, żeby przysponsorować ani na szkołę. Mówią, idźcie sobie do gminy, tam są moje podatki, bo są właśnie wyżyłowane tak na maksa. Lub uciekają, to wszyscy wiemy, że cały wielki fracht samochodowy został przerejestrowany do innej gminy, pod firmy tej firmy, bo stawki od środków transportu urosły w ciągu roku, a miały w ciągu roku nie urosnąć. Straciliśmy na tym bardzo dużo pieniędzy jako gmina.
Nikt nie szanuje faktu, że ktoś, kto dorobił się pieniędzy na naszym terenie, jest z naszego terenu, chciałby na tym terenie znowu inwestować. Oczywiście uważam, że jednocześnie trzeba ściągać firmy z zewnątrz, ponieważ niech się na mnie nie obrażą albo obrażą pracodawcy z Wińska, ale konkurencja jest potrzebna także pracodawcom, to jest zdrowe dla pracowników. Naprawdę jak jest konkurencja wśród pracodawców, związki zawodowe nie są potrzebne, wszyscy się sami pilnują. Jeśli chodzi o wykonawców, no dziwnym trafem przetargi są wygrywane przez firmę na przykład z Poznańskiego, z Wielkopolski, wszyscy się cieszą, o fajnie, zrobią robotę, wyremontują świetlicę, ale potem ten wykonawca się nie pojawia, przysyła podwykonawcę, który już jest na przykład z bliższej gminy, bardziej dolnośląskiej niż wielkopolskiej, i ten wykonawca ściąga dachówkę przez 2 tygodnie do 15 i potem idzie do domu i to, że w nocy deszcz pada, go nic nie obchodzi, to wszystko jest nieprzyzwoite. Kosztuje pieniądze gminne lub takie uzyskane dofinansowanie choćby od marszałka. Te pieniądze gminne zarabiane są przez firmę z Wielkopolski, która płaci ludziom z innego powiatu podwykonawcom. Robota jest tak sobie wykonana, żeby już się nie narażać na krytykę zbytnią i my z tego co mamy? Co mamy z tego? Że mamy zmieniony dach na świetlicy za nasze własne pieniądze. I to nie jest dobre. To nie jest dobre, tak nie powinno być. Powinni być promowani ci, którzy zatrudniają naszych obywateli. A przede wszystkim należy rozwinąć zakład gospodarki komunalnej. Wtedy własny pracownik na własnym podwórku remontuje własną świetlicę i własny szef trzyma go tak, że on nie zejdzie o 15, tylko się zmienią z kolegą, tak jak każą przepisy BHP i zrobią tak w 4 dni, a nie w 4 tygodnie.
I ostatnie zagadnienie przygotowane przez redakcję, kultura.
Wińsko jest bardzo specyficzne. Przyzwyczajony od czasów PRL-u, że ktoś przyjedzie za pieniądze, coś tam zaśpiewa i zrobi się festyn i już. W związku z tym, że ci, którzy przyjeżdżali zaśpiewać, byli coraz mniej ciekawi, no to jakby też poza tym każdy człowiek najpierw patrzy na żołądek, potem dopiero na serce, a na końcu na duszę, bo jak jest w brzuchu burczy, to mu się na film nie chce iść. Dlatego trzeba mieszkańców naszej gminy znowu przyzwyczaić, mieć nawyk wychodzenia, żeby weszli w taką rolę. O, jest piątek, wychodzimy. O, sobota, wychodzimy. Niedziela, o, może by gdzieś wyjść po obiedzie, po kościele. Dobrze, że jest kościół, bo ludzie by się w ogóle już nie spotykali ze sobą w większych grupach, gdyby nie kościół. Ja planuję postawić na dobry początek taką altanę na klombach, czyli w rynku tak zwanym.
Dać taki transparent, żartuję oczywiście, nie tylko dla żula, no tam w tej chwili siedzą ci panowie, którzy odpoczywają całą dobę. I urządzać tam non-stop takie ciche, małe, kameralne koncerciki, Hyde Parki, żeby po zamknięciu urzędu i Zieleniaka nie zostały tylko dwa monopole i puste ulice. Od tego zaczniemy. A później przyjdzie cała ta dynamika, która ma przyjść, jak będziemy już nawyk wychodzenia. Chcę zrobić festiwal, taki prawdziwy, duży festiwal w Wińsku. Oczywiście nie za pieniądze Wińska, bo Wińsko nie ma pieniędzy. Wińsko będzie sławne. Tak zwana promocja to jest nadawanie sławy, dobrej sławy. Wińsko będzie sławne. To mogę o tym Państwa zapewnić. I to będzie dobra sława. To będzie fajny festiwal. Ale to jest na razie moja tajemnica. Na pewno się Państwu spodoba i tym wybrzydzalskim, i tym, którzy lubią coś zwykłego i prześnego. Wińsko będzie sławne, to pewne.
Teraz przechodzimy do dwóch pytań, które przysłali nam czytelnicy. Pierwsze pytanie. Kogo Pani zatrudni na stanowisku wicewójta, sekretarza, kierowników poszczególnych wydziałów? Mamy prawo już wiedzieć przed oddaniem na Panią głosu.
Nie zatrudnię wicewójta, jeśli ustawodawca mnie do tego zmusi, że musi być wicewójt w gminie, tak? To się może zdarzyć, to będzie to dodatkowa funkcja sekretarza gminy i nie będzie się wiązała z płaceniem za to jakby. Czyli jak wójt jest chory albo w podróży, to wicewójt go zastępuje. <coughs> Przepraszam, to są niedyspozycje głosowe związane z tym, że od wielu tygodni mówię właściwie bez przerwy. Także nie zatrudnię ekstra wicewójta, więc nie ma odpowiedzi na pytanie, kogo zatrudnię, bo nie zatrudnię. Najwyżej będzie to dodatkowa funkcja, ale to tylko jeśli ustawodawca mnie do tego przymusi. Jeśli chodzi o ranking nazwisk, to one teraz nie padną. Jest w urzędzie gminy, wbrew temu, co się o nim mówi, wielu znakomitych ludzi, którzy nadają się na kierownicze stanowiska i jest wiele kierowniczych stanowisk, do których nikt nie pasuje z tych, którzy już są zatrudnieni, więc niewątpliwie będzie kadra z zewnątrz, ale nie kolesie partyjni. Po pierwsze nie jestem partyjna, po drugie nie mam kolesi, nie jestem nikomu winna. Będzie kadra ta tak jak na Titaniku, nie? Jak tonął, to nie wystarczyło piszczeć i szukać kamizelki. Trzeba było spróbować załatać tę dziurę, wywalić tę wodę. I do tego są potrzebni ludzie, którzy już to robili. Robili to w Polsce, robili to w miastach, w gminach. Potrzebni są eksperci i oni też nie są złaknieni etatów. Naprawdę. Oni po prostu potrafią to robić. Więc na pewno zasilenie kadrą z zewnątrz, taką ekipą ratunkową jest niezbędne, ale nie jest to marnowanie publicznych pieniędzy na kolejne wypłaty, na kolejnych kierowników. To na pewno.
Drugie pytanie, czy będzie Pani likwidować szkoły?
Nie, nie będę likwidować szkół. Jest jedyna sytuacja, w której szkoła jest likwidowana, to jest wtedy, kiedy szkoła się sama likwiduje, bo nie ma dzieci. Taką najmaciopszą szkółką, cudem ocaloną przez Fundację Elementarz są Głębowice. Jeżeli będą dzieci, a fundacja nie zechce tej szkoły prowadzić, to gmina ją przyjmie z powrotem. Znajdziemy formułę prawną, żeby to zrobić, ale muszą być dzieci. Dzieci są w Głębowicach, to nie jest tak, że ich nie ma. Po prostu rodzice nie lubią tej gminy. Na złość posyłają tam, gdzie do sąsiednich gmin. I ja się nie dziwię. Nie lubią tej gminy, bo zabrała szkołę, bo zlikwidowała Rudawę, bo o nich nie dba, bo gmina jest zarośnięta chwastami, nie lubią i się mszczą. I za tymi dziećmi idą pieniądze do sąsiednich gmin. Tam zresztą są lepsze warunki, częściej jeżdżą na basen. Ja apeluję do wszystkich mieszkańców. Przyjrzyjcie się, jak będziemy teraz rządzić, może polubicie tę gminę. Może, no już nie przerywajmy dzieciom w trakcie nauki, mają tam kolegów, uszanujmy to, dzieci to nie jest jakiś towar, ale te, które będą miały zmieniać, niech nie zmieniają. Te, które dorosną do wieku szkolnego, niech zostają w naszych szkołach, wtedy będziemy mieli szkoły. Poza tym planuję otwarcie, uruchomienie klas integracyjnych w szkole w Wińsku, stopniowo na wszystkich poziomach. 15 dzieci pełnosprawnych, 5 z orzeczeniami. To są ogromne dodatkowe pieniądze na każde dziecko. Subwencja oświatowa na dziecko z niepełnosprawnością jest większa. To jest zatrudnienie za te pieniądze dodatkowych nauczycieli wspomagających, to jest uruchomienie rehabilitacji, psycholog, pedagog. Naprawdę to jest nam potrzebne. I to nie ponosi, gmina nie ponosi z tego tytułu żadnych kosztów, bo więcej dostaje od państwa polskiego. Wystarczy to zorganizować, sformalizować. Jest wielu wspaniałych ludzi wykształconych, dojeżdżają do pracy, do szkół specjalnych, do sąsiednich powiatów nawet. Po co? Niech już pracują u nas z naszymi dziećmi, niech te dzieci będą bliżej mamy, niech nie jeżdżą tak daleko. Chyba że zechcą, chyba że tak jest im lepiej, to już jest ich sprawa. Orzeszków jest taką małą szkołą. W Krzelowie coraz mniej dzieci, tendencja światowa, europejska, polska. Z Krzelowa dzieci bardzo wiele z tego rejonu jeździ do szkół, do Ścinawy. Trzeba zrobić tak, żeby rodzice, wyborcy dorośli polubili tę gminę. Wtedy będą posyłać dzieci, wtedy będą szkoły. Na pewno żadnej szkoły nie zamknę.
I teraz w tym punkcie kandydaci powinni zadać sobie nawzajem pytanie. W związku z tym, że pan Olejniczak nie przybył dzisiaj na naszą debatę, nie ma możliwości, aby odpowiedzieć w tym momencie na pani pytanie, ale pani oczywiście zgodnie z regulaminem ma prawo takie pytanie zadać.
Ale ja mam możliwość zadania pytania.
Proszę.
Połowa nieszczęścia naszej gminy, panie Dariuszu, wynika z aspektu historycznego.
A połowa ze spraw aktualnych. A sprawą aktualną, głównym problemem naszej gminy jest zły kontakt z powiatem, wyrażana dość jawnie niechęć zarządu powiatu, tego starego, i niechęć starosty, tego już ustępującego, chwalić Boga, do gminy Wińsko. Nie dostaliśmy złotówki na drogi, na wszystkie te funkcje, które powiat ma zaspokajać finansowo, zaspokajać organizacyjnie. Ma taki obowiązek wobec wszystkich gmin na swoim terenie. Gmina Wińsko nic albo prawie nic. Ja już nie pytam, dlaczego pan był bierny w tej sprawie jako radny powiatowy przez te 4 lata. Pytam tylko, czy panu z tego tytułu nie wstyd.
Dziękujemy bardzo pani Jolancie Krysowatej za przybycie do naszej redakcji na debatę. Całość debaty będzie można odsłuchać na naszej stronie www.kuriergmin.pl. Dziękuję bardzo.
Ja chciałabym bardzo podziękować i poprosić tych wyborców, którzy nie byli jeszcze, nie brali udziału w pierwszej turze i tych, którzy się rozczarowali wynikiem, ponieważ głosowali na Michała Gołębia. Oni głosowali za zmianami. Więc bardzo ich proszę, przyjdźcie. Ja bym poparła Michała, gdyby on przeszedł do drugiej tury. Więc poprzyjcie mnie. Damy razem radę, tylko razem. Zapraszam 30 do urny.